Warmia i Mazury. Jestem przekonany, że wygrają w tym światowym konkursie, bo to są perły. Miałem możliwość jako kilkunastoletni chłopiec po raz pierwszy być Warpuny, Nawiady, Sorkwity. Obozy młodzieżowe fantastyczne. Było nas tam 30, 40. To był koniec lat 50., początek 60. Niby bardzo prymitywnie, ale wszyscy mogą sobie wyobrazić, jak pięknie. Już nigdy nie przestałem tak naprawdę być na Mazurach. W każde wakacje przypomina mi się, nawet jak nie mogę tam pojechać, jak wyglądają, jakie są piękne. Potem był taki drugi rzut, niezwykły. W 72 roku Stefan Grodzicki z Lisek pod Bartoszycami był w finale w Monachium na Biszce. To był największy sukces polskiego jeździectwa w tamtym okresie. A ja właśnie wróciłem z Anglii, gdzie jazda konno była super popularna. Nie w Polsce, w Polsce o tym nikt nie mówił. Ja miałem zdjęcie mojego ojca na koniu, jeszcze przed wojną. I postanowiłem zacząć jazdę ze swoimi przyjaciółmi, kilkunastu z nas, najpierw pod Gliwicami, bo akurat otworzono stadninę studencką. Kiepskie konie, ale wymyśliłem, że można przecież spłynąć przez Olsztyn do Lisek, a stamtąd był Grodzicki. Zaprosiliśmy Grodzickiego, jego żona była z Kochłowic, to pod Katowicami. Taka miejscowość nieduża. I przyjechali do nas, do Gliwic. Zrobiliśmy wielką libację i postanowiliśmy pojechać na konie do Lisek. Wtedy już uprawialiśmy spływy rzekami. Brda, Gwda, Drwęca. Wszystkie te rzeki mieliśmy już za sobą, ale nie mieliśmy za sobą Łyny. Zaczęliśmy na Marusce pomiędzy Grunwaldem i Waplewem. Była to trudna rzeka, mieliśmy drewniane kajaki, teraz takich nie ma. Mieliśmy około 80 dziur na tym spływie, bo my pływaliśmy szybko. Na Jeziorze Łańskim mieliśmy wojsko dookoła, bo to był ośrodek rządowy, a to były czasy komunistyczne. Tam nikogo nie wpuszczano, więc obserwowano każdy nasz ruch. Nawet jak przenosiliśmy kajaki przez Jezioro Łańskie, czego nie trzeba było robić, tylko takie były kaprysy wtedy, to szli za nami krok w krok. W każdym razie dopłynęliśmy do Olsztyna, tam przewieźliśmy kajaki za dobre miasto, dlatego że w Olsztynie Łyna nie była rzeką, w której można było płynąć ze względu na rodzaj zanieczyszczeń i ilość zanieczyszczeń. Teraz jest zupełnie inaczej, proszę mi wierzyć. Ale za dobrym miastem już było jako tako i stopniowo Lidzbark Warmiński, kto nie widział z Łyny Lidzbarka Warmińskiego, to wiele stracił. Potem Bartoszyce, a pod Liskami, gdzieś ze 3 kilometry od Lisek, Łyna płynie na takim zakolu, jest wielka skarpa, jedyna na tej trasie, przed Sępopolem nie ma od Bartoszyc do Sępopola takiej skarpy. Myśmy ją znaleźli przypadkowo i tam zabiwakowaliśmy na 10 dni, w Liskach jeździliśmy konno. Tak zaczęła się wielka epopeja. Także moje powiązania z tym terenem są nadzwyczajne, bo jeszcze proszę pamiętać, wszyscy ci ludzie pracujący na tym terenie byli po prostu z Kortowa. Wyższą Szkołę Rolniczą otworzono na przełomie lat 50. i 60. Ja wtedy studiowałem w Gliwicach na Politechnice, ale dwie czy trzy osoby, które z tego terenu, właśnie z Warmii i Mazur, przeniosły się do Gliwic na studia, wróciły, bo właśnie otwarto u nich uczelnię. Pamiętam to doskonale. I wtedy wszyscy nasi znajomi byli z Kortowa, wszyscy, którzy tam działali. A potem z tego Kortowa miałem wielką przyjemność, że w tym Kortowie otwieraliśmy, i to w czasie, kiedy ja byłem w rządzie, miałem ten wielki honor, żeby otworzyć prawdziwy uniwersytet warmińsko-mazurski, taki z krwi i kości, który ma wszystkie wydziały w sobie. Dzisiaj nawet wydział medyczny, mój przyjaciel, minister zdrowia, pan Maksymowicz, ten wydział właśnie zaproponował, otworzył przy wielkim udziale oczywiście władz uczelni i wielkim poparciu. Gratuluję, wspaniała sprawa. Ale wróćmy jeszcze na chwilę do starszych dziejów, bo w latach 80. zaczęła się nowa epopeja. Ja wtedy po raz pierwszy wybrałem się dłużej na Mazury i wynajęliśmy łajbę, kilka łajb, bo zawsze na wszystkie urlopy jeździliśmy w 15-20 osób. Jedna z nich to był typu Mazur, konstrukcji Wolbeka, 72 rok. Ta łajba bardzo mi się spodobała, wtedy było dużo drewnianych łajb, chyba połowa. I w końcu kupiliśmy ją po roku czy po dwóch. Do dzisiaj pływa na Mazurach, do dzisiaj jest naszą wspólną własnością kilku rodzin. Niektóre elementy trzeba było wymienić. Jest to jedna z niewielu łajb, które jeszcze są drewniane na Mazurach z lat 70. I muszę przyznać, że robi coraz większe wrażenie, a nam się coraz bardziej podoba. Nie jest tak wygodna jak te nowoczesne. Na pewno nie ma w niej luksusu, ale jest za to przyjemność. Wszystko jest drewniane, od stępki aż po maszty. I to jest wielka przyjemność być w takiej łajbie. Całe lata 80. W 97 roku, zanim trafiłem do polskiego rządu, ostatnie lato także spędziliśmy na Mazurach. Także to są szlaki, którymi jeżdżę i którymi pływam i na których galopuję od dziesięcioleci. To niezwykłe miejsce, niezwykły region.
Jestem przekonany, że jego walory to nie tylko piękno przyrody, to nie tylko uniwersytet, to nie tylko wspaniałe miasto Olsztyn, Lidzbark, Orneta, ale to także niezwykli przedsiębiorczy ludzie, bo tego się nie da zrobić, jeśli ludzie nie będą starali się, aby ich region był piękny, gospodarny, żeby była praca. I to wszystko Państwo robicie. Ja bardzo życzę temu regionowi, aby wygrał, aby Mazury były tym najpiękniejszym miejscem w Europie, które wszyscy wspólnie wybierzemy. My, Europejczycy, zasługują na to. Wasz region na to zasługuje.